Pasiek w tej chwili łącznie z synem, bo właśnie syn przejął część pasiek, to mamy w 10 miejscach pasieki w wielkości różnej. Są, największa pasieka ma 20 uli, najmniejsza ma chyba 8, także różne miejsca są, różne położenie, a miejsca dlatego są, pasieki się rozwozi po miejscach różnych, bo baza pożytkowa jest stała na przykład i pszczoły zużywają dużo pokarmu, dużo tego nektaru przyniesionego na własne potrzeby, żeby zwiększyć ilość odbieranego miodu, to wywozimy pasieki w różne miejsce. Różne rodzaje miodów mamy. Wiosenne miody, wielokwiatowe, leśne, bo dwie pasieki mam w lesie. Bardzo fajnie w takim dużym położonym lesie. Czasami się zdarza tam większa ilość spadzi, to jest taki miód nawet spadziowy. Dużo lipowego w tych lasach jest miodu, bo jest dużo lip. Właśnie w tym roku mieliśmy miód słonecznikowy. Wosk to jest produkt, który jeden z licznych produktów, które nam pszczoły dostarczają nam jako ludziom, ale im służy przede wszystkim do budowy swoich plastrów. Między tergitami, bo pszczoła się składa z głowy, z takich trzech części podstawowych: głowy, tułowia i odwłoka. Odwłok znowuż się dzieli tam na 7 tergitów i między tymi tergitami młode pszczoły właśnie wypacają wosk. Wosk jest wypacany w dwóch przypadkach tylko. Gdy jest potrzeba powiększenia po prostu pojemności ula na młode pszczoły do czerwienia, jak matka dużo czerwi, a nie ma miejsca już, to pszczoły wypacają wosk wtedy, bo trzeba młode pszczoły gdzieś, żeby się rodziły. I w drugim przypadku jest też wosk wypacany, gdy nie mają pszczoły gdzie składować miodu. Komórki pszczele są Jako sześciokąt i każda komórka jedną ścianką sąsiaduje z następną. To jest bardzo wytrzymała struktura, bo jest najsilniejsza struktura, jaka może być. Człowiek to podpatrzył i w niektórych produktach wykorzystuje, ale jest i ekonomiczna, bo sześciokąt, każda komórka graniczy ze swoją sąsiednią komórką, z sześcioma komórkami z boku i z trzema z drugiej strony. I jest wykorzystanie miejsca, bo tam się liczy ekonomika, żeby na wiosnę jak najmniej powierzchni ogrzewać w ulu, czy tam w tym gnieździe pszczół, a jak największą ilość larw można by było przy tej pojemności, tych ściaśnieniu tego wszystkiego wychować. Pszczelarstwo interesowało, pszczoły w ogóle interesowały mnie od bardzo wczesnego dzieciństwa. Wracając ze szkoły często podglądałem pszczoły u świętej pamięci pana Walentego Florysiaka, który miał tam 8 czy 6 uli, już nie pamiętam dokładnie, stały przy takiej siatce i ja se tam z boku ich podglądałem i tak właśnie mnie to fascynowało. Później troszkę było przerwy, życie trochę inaczej się ułożyło, miałem być rolnikiem, ale z czasem dojrzałem do sytuacji, że jak miałem 28 lat, kupiłem pierwsze roje od pana Bolesława, no i tak się zaczęło to dalej potem rozwijać. To jest nadal moja pasja niesamowita, także lubię to robić. Staram się, żeby było pszczołom bardzo dobrze w moich pasiekach. Do realizacji swoich zamierzeń związanych z pszczelarstwem poznałem pana Bolesława Wasiluka z Bartkowa Nowego, który w czasie, gdy go poznałem w roku 97, miał już 82 lata, prowadził bardzo fajną pasiekę w ulach drewnianych, częściowo słomianych, warszawskich zwykłych. Także i na spotkaniu, tak jednym z pierwszych, umówiliśmy się, że ja będę jemu pomagał nieodpłatnie w pasiece. Byłem młody, silny, to jemu taka pomoc się bardzo przydała, a on obiecał mi przekazać to wszystko, co umie, jaką wiedzę ma. To był człowiek, który miał tradycje bardzo mocno związane z pszczelarstwem, bo jego prababcia jeszcze prowadziła pasieki w barcie, w ulach, w barciach na przykład, sosnach bartnych, prawda? I z jego pokoleń, jego wszyscy przodkowie od tej prababci mieli pszczoły, prowadzili pszczoły, potem już to się przeniosło częściowo w kłody, następnie tam jego chyba ojciec przeniósł to już w ule pierwsze, te słowiańskie właśnie, i on był też zafascynowanym pszczelarzem, kochał pszczoły, ale oferujemy po prostu poznanie w pasiekach tutaj jako grup, jako dla ludzi niezwiązanych z pszczelarstwem oferujemy, żeby zobaczyli, jak struktura rodziny pszczelej jest złożona, dlaczego pszczoła jest ważna w ogóle dla człowieka, dlaczego jesteśmy, można powiedzieć, uzależnieni od pszczół, bo my jesteśmy uzależnieni od pszczół.